Wolne Lektury zapraszają. Wspólnie możemy udostępnić kolejne książki. Kliknij link w opisie i dorzuć się do biblioteki.
O leczeniu padaczki opowiada Anna Cieśla.
Mojej mamy yy, siostry córka miała padaczkę. O, jeszcze wam to opowiem, bo mi przyszło na język. Miała padaczkę, nie? I tam e, o lekarzy dawniej to było bardzo trudno, nie? Więc e, przyszła taka wróżka, cyganka, nie wróżka i mówi tak, że ja wam doradzę, czym wyleczyć tą padaczkę, nie? A no to co? A mojej mamy mama była akuszerką i ona odbierała dzieci, nie? I ona zawsze w kościele była, przy każdym chrzcie. No i tego. I, i ta, e, no, mojej mamy siostry, ta córka, w tym kościele też dostała tą padaczkę, no i na rękach ją wynieśli. No i tam pod tym kościołem właśnie podeszła ta, ta cyganka, ta wróżka i mówi, że ja wam doradzę, co zrobić i wyleczę wam tą padaczkę. No to babka, ojejku, ile chcesz, to ci dam, no mi pomóż. A ona mówi, to jest, ja nie chcę, mówi, zapłaty, ja wam tylko tak doradzę i to zróbcie i zobaczycie, czy się nie opłaci. No to co takiego? W, jak jest modlitwa w kościele, to rano idźcie do kościoła, żeby was nikt nie widział i trzy ząbki od obrusu wielkiego utnijcie, spalcie na popiół i z herbatą dajcie to jej wypić. I padaczka ustąpi. No to babka, no na akuszerku mnie w tym kościele zawsze jest, no jest, boi się trochę. Ale pewnego razu się odważyła, poszła do tego kościoła i ucięła te trzy ząbki. Przy, na to była nastawiono, miała te nożyce i ucięła. No i tak zrobiła, spaliła na popiół do herbatki i dała wypić tej dziewczynce. No i okazało się, że dziewczynka przeżyła długie lata i padaczki nie miała. Ale ksiądz zaraz na kozani, co za podły człowiek, poszedł do kościoła i zepsuł obrus na, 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 na tym stole mszalnym. Babka słyszy, ale się nie przyznaje, bo, ją, bo nie wie, bo nie wie, czy to pomoże, czy nie pomoże, nie? Ta. Ale sobie pomyślała tak, jeśli pomoże, to się przyzna kiedyś księdzu. No i upłynęło tam pewnie z pół roku, może lepiej. I dręczyło ją, dręczyło ją i poszła do księdza i mówi, że to ona ucięła ze względu tego i tego i opowiedziała to wszystko. Więc ksiądz mówi tak, jeśli to pomogło na zdrowie, to na wszystkich obrusach utnij po trzy <laughs> i lecz dzieci. <laughs> Tak. No i, i ksiądz wybaczył jej, ale tak faktycznie było, tak, bo to przecież moja mama, to ona tam byle co wiedziała, bo to ta jej matka była tą, tą akuszerką wiejską, to tam byle co przynosiła tak do domu, no.
Nagranie udostępnione w bibliotece wolne lektury kropka p l w ramach projektu Z naszej bajki Fundacji Nowoczesna Polska. Dofinansowano ze środków Ministra Kultury i Dziedzictwa Narodowego. Nagranie zrealizował Antoni Beksiak.
Audiobook pochodzi z darmowej biblioteki internetowej Wolne Lektury. Wspólnie możemy udostępniać kolejne książki. Kliknij link w opisie i dorzuć się do nowych nagrań. Audiobooki wolnych lektur są udostępniane na wolnych licencjach, co oznacza, że możesz je swobodnie wykorzystywać, zmieniać i publikować pod warunkiem przestrzegania prostych zasad, które znajdziesz na stronie wolne lektury kropka p l.